Uwolnij, nie błaga! Czemu cię tu przykuli? Wrobili mnie w zabójstwo. Nie lubiłem starego Gretera, ale nie chciałem jego śmierci. Uwolnij, nie proszę! Hmm, powiedzmy, że ci wierzę. Dzięki. Dzięki, nie zapomnę ci tego. Nie mam ci jak zapłacić, ale jeśli jeszcze kiedyś się spotkamy, odwdzięczę się. Możesz iść? Nie martw się o mnie. Odpocznę tu chwilę i dam sobie radę. Dzięki za pomoc.